Szybki poradnik na bossa Plaguebringer Goliath. Żeby ją przywołać, są dwie opcje. Można ją przyzwać, używając itemu Abomination na biomie dżunglowym lub pojawi się sama w podziemiach dżungli po pokonaniu golema. Już nie będę wspominał w filmikach na temat H P, bo uważam, że jest to niepotrzebne. Potrzebne akcesoria to Angel Treats, Asgard's Valor, The Community, Fire Gauntlet, Fishron Wings i Celestial Shell. Załóżcie Hydrothermic Armor i Briny Baron. Do tego bossa zbudujcie trzy niedługie platformy. Walka jest bardzo podobna do Queen Bee. Podczas walki boss będzie dashował, strzelał małymi opętanymi pszczołami i rakietami. Poniżej pięćdziesięciu procent H P przestaną się one respić. Respi również Plague Chargersy. Jeżeli będzie miała osiemdziesiąt procent H P, będzie dashować również po skosie. Respi również miny, które będą podążać za graczem. Po zabiciu macie sto procent szans na Infected Armor Plating, Plague Cell Kanistry, Stingery, Toxic Heart, Greater Healing Potki i Plague bringer Goliath Lore. Jest dwadzieścia pięć procent szans na te itemy. Mniej szans jest na Malachite, Plague Caller, Plague bringer Goliath Mask i Plague bringer Trophy.